A generational buying opportunity.
That's right. I stand by that. I think you're gonna have a massive buying opportunity here. We may have already seen it in the nine thousand, so yeah, I might be trying to be too cute with this, but there is too much money coming into this market. You're gonna have an opportunity to have a generational buy in Bitcoin sometime, I would say in the next six months.
Siemano i witam w kolejnym CryptoOku, Twoim oku na krypto. I podobnie jak w materiale C N B C, ja sobie zastrzegam, że wszelkie opinie na tym wideo mają jedynie charakter moich własnych opinii, są przeznaczone do celów rozrywkowych, nie są to porady inwestycyjne. Ale co to się dzieje? Co to się dzieje? No patrzcie, mądre głowy w telewizji i to nie byle jakiej, mówią, że będzie tak zwany, <laughs> że będzie, że tak powiem, generational buying opportunity, czyli będziecie mogli to kupić i przetrzymać dla przyszłych generacji, dla wnuków, prawnuków, bo taki, taki będzie odlot, naprawdę. Są bardzo, bardzo pozytywne wiadomości z rynku. Nie będziemy tego subskrybować. Więc co, co, co się dzieje? No tak generalnie od wczoraj troszeczkę było wybicie, aczkolwiek pozycje, które zaznaczyłem na, face, na Facebooku, jeszcze nie mogą zostać zamknięte, no bo zysk jest zbyt mały. Ale jak widać, większość kryptowalut, zdecydowana większość idzie w górę. Tylko że właśnie dobre pytanie, czy ludzie, którzy kupili miesiąc temu powiedzmy Ripple'a, czy odzyskali pieniądze? Nie. Czy ludzie, którzy kupili Cardano? Nie. Czy ludzie, którzy kupili Stellara? Też nie. Także idzie w górę, za chwilę idzie w dół, tak jak niektórzy hejterzy piszą, czy to foodsterzy. Trzy dni w dół, jeden dzień w górę. Może ten dzień był wczoraj, aczkolwiek zobaczymy w niedzielę wieczorem, zawsze coś się dzieje na tym, na tym rynku. Proszę zobaczyć. Fear and Greed Index, no podobny poziom poniżej czterdziestu, tam oscylujemy w granicach czterdziestu. Jeśli chodzi o wskaźniki, no, na jednodniowym czy też jednotygodniowym zalecane jest kupno, na cztery godziny neutralne, na mniejsze niż nie będziemy patrzeć w momencie, kiedy to obejrzysz, drogi widzu, a nie ma was wielu, już będzie to nieaktualne, a to jest przydatne bardziej dla traderów.
No i teraz wróćmy do, do tego naszego wykresu. Jak widać, jak widać, no jesteśmy w tak zwanym descending triangle. W zależności od tego, jak się na to patrzeć, tak? Bo youtuberzy, nie, nie tylko no, ludzie, którzy zajmują się analizą techniczną, zaznaczali, że ten triangle jest tutaj, gdzieś się przetnie, potem, że w tym punkcie, tak, że tu nastąpi ta implozja. No i wiadomo, jak już nie nastąpi tutaj, no to może będzie tutaj, no, na, na, na tym niższym poziomie wsparcia technicznego czy oporu można byłoby się pokusić nawet o przesunięcie tego badziewia. Dokonałem małej korekcji. Ok. Także obecnie przesuwamy się cały czas w tym tunelu zniżkowym. On jest troszkę krzywy, ale nie ma to większego znaczenia, tak? Przesuwamy się cały czas od paru już tygodni w górnej granicy. Co taki dojście do końca trójkąta, czyli to będzie, to będzie ten, jeśli on zostanie przekroczony, no może, może jeszcze obronimy się tutaj, także jest dużo różnych wartości. Co to oznacza? No generalnie zawsze na końcu, przeważnie na końcu występuje wyraźny spadek, trzydzieści procent i więcej od wartości. Takie to miało miejsce po tym słynnym szczycie z dwa tysiące siedemnastego, kiedy osiągnęliśmy dwadzieścia tysięcy, no bo to był ten zjazd, czyli zwątpienie, strach, upadek, no potem okres tego właściwie wsparcia, czyli stabilizacji, no i potem rakieta znowu wystartowała, no paliwo się skończyło przy trzynastu siedemset, no i obecnie tutaj w-, jesteśmy w tym punkcie, czyli przesuwamy się cały czas powyżej dziesięciu tysięcy, znaczy w granicach dziesięciu tysięcy dolarów za jedną sztukę. No i widać, że tutaj już też bardzo spadł wolumen. Także mo-, może być coś takiego, że jest sztuczna manipulacja, bo przy niskim obrocie jest bardzo duże prawdopodobieństwo manipulacji. W sensie mniejsze kwoty są potrzebne, żeby czy to puścić bitcoina w górę, czy w dół, tak? Z tego można wnioskować, że jeszcze tak zwane whale, czyli te wieloryby inwestycyjne nie zadecydowały, czy sprzedawać i wywołać lawinę sprzedaży, czy też może kupić. Może zrobią to ludzie prywatni, tacy jak ja czy ty, tak? W każdym bądź razie, no, może to być dziś wieczorem, może to być w poniedziałek czy wtorek, ale na pewno, na pewno będzie się coś działo. No i już podobnie jak w ostatnich scenariuszach. Jeśli wlecimy w górę, no to tu kolejny punkt oporu będzie przy jedenastu tysiącach, taki psychologiczny. Potem znowu trzeba będzie przekroczyć trzynaście, no ale jest szansa, tak? Tylko trzeba pamiętać o tych kolejnych zjazdach, które miały miejsce. Także jak już przekroczymy dwanaście tysięcy dziewięćset, no to już będziemy w domu. Natomiast jest też prawdopodobieństwo um, pewnego zjazdu, czyli w pierwszej, jeśli nastąpi wybicie w dół, no to standardowo będziemy musieli pokonać ten punkt dziewięć tysięcy pięćset. Może również dojść do, do korekcji aż do połowy tej linii, do połowy tego tunelu, czyli to jest tak około osiem tysięcy siedemset, może pięćset. W każdym razie to jest tak jak, tak jak było na C N B C. Proszę tylko spojrzeć, tutaj też były, tak, duże wsparcie, które może, duży opór przed wzrostem może się zamienić w wsparcie przed spadkiem. Także znajdujemy się w całkiem niezłym punkcie, no i tam było mówione, że nawet jeśli będzie kolejny zjazd, no to może to skutkować poważnym wybiciem. Ja osobiście mam trochę bitcoinów, jeszcze przytrzymamy chwilę, moment. Nie są to zbyt duże ilości. Co on, Bitcoin może za sobą ciągnąć, będzie również pociągnięcie innych kryptowalut. Zresztą w ostatnim czasie to nie Bitcoin pierwszy poszedł w górę, proszę tylko spojrzeć na pozostałe. Podczas, podczas tej niebywałej stagnacji samego Bitcoina była to szansa dla ludzi, którzy przerzucili część pieniędzy jednak do, do altcoinów, no i udało im się osiągnąć całkiem niezłe wyniki finansowe. I teraz jeszcze, jeszcze chciałem skomentować odnośnie tego tak zwanego, proszę posłuchać,
Have a massive buying opportunity here. We may have already seen it in the nine thousand, so yeah, I might be trying to be too cute with this, but there is too much money coming into this market. You're gonna have an opportunity to have a generational buy in Bitcoin.
Generational Buying Bitcoins Opportunity. Bo dlaczego? Dlatego, że zbyt dużo tego wpada, zbyt dużo firm i funduszy w to wchodzi.
Ale nie ma nic pewnego. To, co wszyscy, ja przypominam, jak mówiłem parę odcinków temu, można sobie porównać. W momencie, kiedy wszystkie wiadomości mówią, że pójdzie w górę, idzie w dół. Kiedy wszyscy mówią, że idzie w dół, będzie, to idzie przeważnie w górę. Niemniej jednak zgodzę się z tym chłopem w tym sensie, w tym stwierdzeniu.
Too much money coming into this market. You're gonna have an opportunity to have a generational buy in Bitcoin.
Generation buying Bitcoin z pewnością. Jak teraz kupicie, czy kupicie po spadku do dziewięciu tysięcy, nawet jak będzie mała korekcja, na pewno będzie to okazja dla generational buying opportunity. Bo są dwie opcje. Albo wystrzelimy w kosmos. Niektórzy piszą, że nawet pięćset tysięcy, a w tym roku to dwadzieścia, czyli pięćset tysięcy w przyszłym, a w tym dwadzieścia. No, to faktycznie będzie niezły pieniądz. No to wiadomo, że wtedy to już dla generacji, no jak włożycie dziesięć tysięcy i zrobi się z tego e, powiedzmy milion czy, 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 czy parę milionów, no to jest, no, wszystkie generacje będą z tego korzystać. Natomiast jeśli zjedzie tam, gdzie zaczynał, czyli muszę przypomnieć tylko, od czegoś trzeba zacząć. I to niekoniecznie tutaj. A gdzie, gdzie ten Bitcoin był kiedyś? Gdzież to on był? Do jednego dolara powiedzmy. Czy to nie będzie oszczędność na generację? Nawet niech zjedzie do trzech tysięcy, do tysiąca. Jak ktoś kupił za tysiąc, to już będzie to trzymał. Jak kupił za dziesięć tysięcy, to będzie to trzymał aż do końca, licząc na to, że w końcu się odbije. Tak jak ludzie, którzy trzymają z dwudziestu tysięcy. Dla nich to można powiedzieć, że jest może jeszcze nie dla generacji, bo dwadzieścia tysięcy raczej się osiągnie, ale bardzo długoterminowa inwestycja. A jak będzie dalej szło w dół, no to dla generacji. I będą tylko wspominać, że kiedyś kupi za dwadzieścia tysięcy pod zastaw domu i, i jest lipa, bo nie było dywersyfikacji. No właśnie, nie tylko Bitcoin, złoto, trzeba jakieś akcje. W każdym bądź razie, co to się dzieje, co to się dzieje, będę, będę na bieżąco informował na Facebooku, co tam inwestuję. Ostatnie czterdzieści dziewięć tam pięćdziesiąt transakcji było z, zakończonych powodzeniem i niezłym zyskiem. Ostatnio trochę wtopiłem na Coca-Coli, ale, ale jesteśmy do przodu. Tylko dzisiaj dwa przecinek dwadzieścia siedem procent, więc jest nieźle. Pozdrawiam serdecznie i miłego inwestowania.